Pani dyrektor, od, niemal od zawsze koła gospodyń wiejskich na Dolnym Śląsku i nie tylko, bo w całej Polsce leżą Pani na sercu. Ich dobrostan, ich funkcjonowanie, ich rozprzestrzenianie się.
Pani redaktor, w dwa tysiące osiemnastym roku powstała ustawa, która była tak naprawdę odpowiedzią na zmieniającą się rzeczywistość i zmieniające się koła gospodyń wiejskich. Wraz z ustawą uzyskały osobowość prawną, co jakby było taką, takim wiatrem w żagiel, rozwinięciem skrzydeł i te panie na przestrzeni tych kilku lat, od roku dwa tysiące osiemnastego, tak naprawdę przeobraziły się w takie małe przedsiębiorstwa kulturalno-rozrywkowo-społeczne. Naprawdę oświatowe koła gospodyń mają tak szeroki zakres działalności, a uzyskana osobowość prawna i jakby możliwość samostanowienia, samo, samowystarczalność, która kiedyś była uwarunkowana, uwarunkowana przez kółka rolnicze, no dała im taki dodatkowy, dodatkowy po prostu bodziec do rozwoju.
Oświatowe także.
Naprawdę koła w tej chwili rozwijają się systematycznie, jest coraz więcej, także
Ale ta uzyskana osobowość prawna pozwoliła, pozwoliła także im o aplikowanie o środki finansowe.
tak, mamy co roku pomoc dla kół gospodyń wiejskich. W tej chwili ta pomoc wynosi od ośmiu do dziesięciu tysięcy, w zależności od liczebności koła gospodyń wiejskich. Staramy się koła jakby namawiać nawet,
Wspierać i tak, tak, i namawiać właśnie.
nawet namawiać do tworzenia kolejnych kół, bo często panie boją się jakby tej sformalizowanej strony wspólnych działań i rejestracji w naszym rejestrze. Robimy liczne spotkania w obrębie powiatów. Jesteśmy w trakcie tak naprawdę połowy, połowy, połowa za nami, bo chyba jedenaście spotkań już na Dolnym Śląsku się odbyło. Zostało nam jeszcze kilkanaście i tutaj staramy się paniom przedstawić możliwość tworzenia związków kół gospodyń wiejskich dla tych kół, które już działają od kilku lat i które już w naturalny sposób zintegrowały się w obrębach gmin, a my staramy się zintegrować je w obrębach powiatów, więc bardzo, bardzo pozytywnie panie odbierają te nasze spotkania. Zapraszamy pracowników Urzędu Skarbowego, staramy się im przedstawić tą stronę formalną, żeby po prostu od, odczarować, odczarować te takie jakieś obawy.
Żeby się nie bały.
No i muszę przyznać, że jest to bardzo fajna informacja zwrotna dla nas o tym, że te nasze działanie realizowane przez agencję jest tak skuteczne. To jest naprawdę jeden z niewielu naszych działań takich, gdzie mamy bezpośredni kontakt z beneficjentem. Jest to działanie inne niż, niż większość jako agencja płatnicza. Raczej realizujemy płatności bezpośrednie, płatności inwestycyjne. Rzadko jest taka płatność, która też ma wydźwięk społeczny. I tutaj na tych spotkaniach ta informacja zwrotna, którą uzyskujemy od pań, jest naprawdę fantastyczna. One się cieszą, mówią tak, cieszymy się, że spotkaliśmy się, jesteśmy przy kawie, przy, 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 przy przysłowiowym ciasteczku i nie jesteśmy ani zobowiązane nic gotować, ani nie jest to konkurs, ani nie przebieramy się w stroje. Spotykamy się my, kobiety, i inspirujemy się, wymieniamy się doświadczeniami. Także cieszę się, że podjęliśmy się tego, tego zadania. Zazwyczaj po tej części formalnej, gdzie pokazujemy, jakie są dokumenty, jakie są uregulowania prawne, jest spotkanie z, z przedstawicielem Urzędu Skarbowego, reklamując nasze jakby dofinansowania, realizowane przez nas płatności, wręczamy takie promesy symboliczne, żeby te koła, które nie otrzymają pomocy, zobaczyły, że ta pomoc jest naprawdę
Nie mała.
nie mała. Tak? Jest to dla większości kół taka, taki zastrzyk, który pozwala im dalej, bo to można kupić sobie jakieś wyposażenie, można kupić jakiś sprzęt i na nim zarabiać, czy to są jakieś duże patelnie, bo takie rzeczy kupują, czy jakieś lodówki, czy dystrybutory do napojów, bardzo często jakieś tam waty cukrowe, nie wiem jak się te urządzenia nazywają, ale takie kolorowe napoje z nich <laughs> wychodzą, mrożone. Więc to powoduje, że one mają na czym zarabiać i na te środki, które zarabiają, prze-, przeznaczają na swoją działalność statutową. Także myślę, że nasza pomoc jest kwotowo znacząca i tak naprawdę przyczynia się do dalszego zarabiania przez koła.